Zmiana zakresu czy organizacji służb skarbowych poszła w dobrym kierunku. Skupienie w jednych rękach różnych pionów administracji skarbowej pozwala na lepsze nią zarządzanie. I z tego punktu widzenia, mając na uwadze, że to od jakości i sprawności administracji podatkowej zależą, zależy poziom realizacji dochodów budżetowych, to w dobrym kierunku idzie. Tyle tylko, że oczywiście nie może to oznaczać opresyjności nowej administracji podatkowej w odniesieniu do podatników. Dla podatników zmieni się niewiele. Może jedną z takich istotnych zmian jest to, że, że odwołanie od decyzji naczelnika Urzędu Celno-Skarbowego będzie składać się do tego samego organu. Tutaj są wątpliwości konstytucyjne, bo de facto ten sam organ będzie rozstrzygał w tej samej sprawie, więc trudno wyobrazić sobie, że będzie zmieniał swoje stanowisko, choć tego wykluczyć oczywiście nie można. Natomiast dla wszystkich tych podatników, którzy uczciwie płacą podatki, rzetelnie rozliczają się ze swoich obowiązków, w zasadzie niewiele się zmieni albo nic się nie zmieni, bo będzie to ten sam Urząd Skarbowy ich obsługiwał w takim samym zakresie uprawnień. Także tutaj ci podatnicy nie muszą bać się administracji, która będzie ich znienacka kontrolować, która będzie stosować podsłuchy, która będzie wizytować podatnika z psem albo z bronią, bo to jest oczywiście dopuszczalne, ale trzeba mieć na uwadze, będzie dopuszczalne, ale trzeba mieć na uwadze, że to było także dopuszczalne dotychczas, dlatego że wszystkie przepisy i uprawnienia organów, szczególnie celnych i urzędów kontroli skarbowej, które zostały przeniesione do nowej ustawy o K A S, jest o Krajowej Administracji Skarbowej, to w zasadzie są te same uprawnienia, które były dotychczas, plus w przepisy prawa ubrano też dotychczasową praktykę stosowania prawa, bo też musimy mieć na uwadze, że to od tego, jakie wytyczne organy dostają i w jaki sposób prowadzą selekcję do kontroli, w jaki sposób przeprowadzają te kontrole i jakich środków przymusu używają w tej kontroli, zależy skuteczność takiej kontroli. No, miejmy nadzieję, że ta opresyjność nie wzrośnie, a te służby skarbowe zarządzane przez jednego szefa no po prostu podniosą swoją efektywność. Efektywność w szczególności w ściganiu różnej maści oszustów podatkowych i tych, którzy świadomie, celowo nie płacą podatków.